Witajcie widzowie w kolejnej zapomnianej grze Haunted House. To jest zajebista gra ala horrorowa. Mamy sobie postać. Mo- Mogliśmy ją zmienić, nie chciało mi się, bo ja lubię tego błazna. Okej, tu mamy parę pokoi, parę pomieszczeń. W lewym górnym rogu mamy ekwipunek. W prawym dolnym, w lewym dolnym, sorry, mamy H P. I musimy przedmioty zbierać, typu klucze, czaszki też będą, tu będzie zaraz czaszkę, zobaczycie. Tu jest tu? Tak jest. To jest ogólnie gra, którą jak skończymy, ona zajmuje no, maksymalnie na dziesięć minut, jak kompletnie nigdy w to nie grałeś. Ale gra jest naprawdę zajebista. I może tego nie odczujecie w momencie, kiedy ja tutaj będę nagrywał, ale sama z siebie gra, jakbyście sami grali, no naprawdę jest koks. Polecam każdemu. Okej, koteł czarny. On zadaje obrażenia i drze japę, jak nas uderzy. Nie można chodzić, nie można chodzić na skos, tylko lewo, prawo. Tylko jest prosta gra chyba z, no z flasha, a z czego by innego. Tu trzeba przeprowadzić takiego gościa zielonego. Okej, ten gość chce burgera, żeby się brama otworzyła. Okej, mamy klucz dyniowy, otwieramy drzwi, idziemy. Obraz się nas gapi. Skeleton key się przyda tutaj, tu jest burger. Od razu jak jestem na dole, bo i tak muszę tu wrócić, bo nie mam czaszek. To przejdę się tędy, przejdę przez ręce, bo to mnie mało co interesuje, że to uderzy. Ma zielone glucie. Tu co? No to są te czaszki, trzeba oddać. No, uderzył mnie. A, mam to tylko gdzieś, że mnie oni biją, bo potem będzie tyle leczenia, że mi to niepotrzebne. O, oczywiście można zginąć w tej grze. Ja muszę nową klawiaturę mieć, bo moja strzałka w lewo się zacina. Dosyć mocno. Dobra, najpierw oddam zielonego. On daje nam zieloną czaszkę. O jest, Green Warp. No jest, niewidzialny potwór, czy jakoś tak. Nie, nie umiem angielskiego, więc sorry. A ta gra ogólnie ma jakąś swoją historię tego domu. I za każdą postać coś dostajemy, jakąś informację, chyba za ciebie też dostajemy. O, jest. Eee, Trapper Skeleton. Napiszę, że, że, że musieliśmy nakarmić tego szkieleta, żeby się drzwi otworzyły. Okej, nie pamiętam co to było. Chyba kolejna czaszka? Yeah, kolejna czaszka. Jest cukierek.
No i cukierek nas uleczy na fulla, więc widzicie. Mogłem to sobie ignorować, czy mnie coś biło, czy mnie nie biło. Ogólnie gra sama siebie jest bardzo chillowa, a ja wam widzowie przypominam, ogólnie widzowie, ludziska, wszystkie, wszystkie ludziska. <laughs> Możecie lajkować i subskrybować mój kanał, bardzo będzie mi miło. Lecimy coraz szybciej do tysiąca subskrybentów, mamy już siedemset pięćdziesiąt jeden. To jest naprawdę dużo na moje. Więc wszystkim, co mnie subskrybują, dziękuję. Okej, jest czarny kot, to menda jedna, nieszczęśliwa, są czaszki. I ogólnie, żeby skończyć tą grę, musimy wrócić na początek. Ale spokojnie, nie trzeba przechodzić cały od początku do końca, w drugą stronę. Okej, świecące się latające czaszki. Mamy szkielety. Uwaga, szkielety biją dystansowo. Okej, to mamy cukierka, cukierka nie potrzebujemy. Dobra, lecisz, lecisz. Tu można wejść w prawo. Okej, fajnie, zapomniałem jak się chodzi. A to się w dół, dobra. Dobra, nienawidzę tego levela. Nigdy nie wiem, kiedy mogę iść, kiedy nie. Tu jest szkielet, ja idę w lewo. Tu jest cukierek ogólnie tylko, chyba. Albo coś ważnego. Nie pamiętam już sam. A, no tak, zatrzymałem się na rękach. Jej. Tak, cukierek tu był. Au. Okej. Kurczę, ta klawiatura strasznie. Muszę, no, muszę jakąś nawet za jakieś parę groszy klawiaturę nową kupić, albo Switcha naprawić. Okej, tu mamy miecz, tak? Jest mieczyk? Tak, tu jest miecz, a szabla. Jest nam ona potrzebna, aby ukończyć kolejną misję małą. Tak jak mieliśmy tego naszego szkieleta, potem mamy kogoś innego. Tego cukierka nie biorę, bo go nie potrzebuję. Naprawdę nie wiem, jak trzeba być kiepski w tą grę, żeby zginąć. Że musić się leczyć. O, mamy piratów, te szkielety. Ogólnie beka trochę, że ktoś ma w domu taką piwnicę. Dmuchani piraci. No i fajnie. Ła, tu głazy spadają na mnie, zapomniałem, że to piwnica z pułapkami. To typowy dom Halloween, co nie? Okej, i teraz wielkimi krokami zbliżamy się do bossa. Tu mamy już leczenie kolejne, niepotrzebne kompletnie. To jest też chyba leczenie. To jak pamiętam. I idziemy teraz, kurde, tutaj. O. Widzicie moja klawiaturę? To jest klawiatura się ścina strasznie. A mamy Freddy Krugera, który atakuje nas z dystansu, żeby go zabić, trzeba go odpiąć z prądu. No i mamy teraz klucz. I się szafka otwiera. I teraz za tą szafką jest co? Nasz koniec! Nieubłagalny koniec! I skończyliśmy grę w osiemnaście minut, o Boże. Przez to, że mi się klawiatura ścina, tak długo szliśmy? Przesrane. No ale ogólnie gra jest bardzo prosta. Jeszcze how to play jest tutaj, jakby ktoś nie wiedział. High score.
Więc dziękuję za oglądanie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Jak to osiemnaście minut i tu mam nagrania sześć minut? Nie rozumiem. Chyba że czas w menu też się liczy. No dobra, nieważne. Bye bye.